Jezus zaprasza nas dzisiaj, abyśmy przyszli do Niego bez wyjątku wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Jezus daje obietnicę właśnie tego, że On właśnie pokrzepi, umocni w utrudzeniu i obciążeniu. I to jest dosyć taka duża obietnica, bo w tym utrudzeniu i obciążeniu może kryć się bardzo dużo. Można by powiedzieć, że Jezus działa trochę inaczej niż dzisiejszy świat, który gdzieś właśnie dokładnie wypisuje, jaką ma ofertę, tak, co dokładnie, żeby później, że tak powiem, klient nie miał pretensji, a jednak było w ofercie jeszcze to, to, to i to, a coś nie zostało spełnione. Jezus zupełnie rzeczywiście w tym mówiąc utrudzeni, obciążeni, nie wylicza, nie mówi, jakie to ma być utrudzenie, obciążenie, ale daje właśnie obietnicę, że pokrzepi, że, że umocni. Ale jak czytamy dalej, może się wydawać, że no, jakaś, jakiś sposób, który Jezus chce tutaj nam zaproponować, może nie jest do końca, bo patrząc tak czysto po ludzku, bo mówi: weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie. Tu człowiek przychodzi w utrudzeniu i obciążeniu, a Jezus mówi do, do nas, że, że sposobem na twoje utrudzenie i obciążenie jest to, żebyś jeszcze coś wziął na siebie. Wziął właśnie jarzmo, które Jezus niesie. Co więcej, mówi, że żeby uczyć się w kontekście wakacji, to, to może to jest słowo nie do końca na miejscu. Przecież wszyscy chcą odpoczywać od uczenia się, od szkoły. Uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca. Kiedy to słowo odczytujemy, może tym bardziej jakby rozumiemy tą pierwszą część Ewangelii, kiedy Jezus rozradował się, ucieszył się i, i, i modli się do Ojca: Ojcze, wysławiam Cię, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi, roztropnymi, objawi, objawiłeś je prostaczkom. Objawiłeś je tym, którzy są właśnie jak dzieci, którzy, którzy chcą się uczyć, w których jest właśnie ta postawa otwartości, którzy uznają, że jeszcze wszystkiego nie wiedzą i chcą się uczyć.
Ten sposób na to utrudzenie i obciążenie i sposób pokrzepienia to właśnie to jest ten przyjęcie tej postawy, aby być otwartym wobec Jezusa, wobec tego, co On chce zaproponować, jakie słowo chce mi dać, jakie rozwiązanie właśnie w tym konkretnym doświadczeniu mojego życia On proponuje. I ten jego sposób rzeczywiście jest trochę inny niż sposób tego świata i można by powiedzieć, że no, czy wystarczający, żeby, żeby to pokrzepienie przynieść. Mamy już w księdze proroka Zachariasza, Bóg zapowiada: oto król twój idzie do ciebie, sprawiedliwy, zwycięski, pokorny, jedzie na osiołku, na oślątku, źrebięciu oślicy. On usunie rydwany Efraima, a konie z Jeruzalem. Możemy sobie trochę tak wyobrazić właśnie czysto tak w takim starciu, tak na polu bitwy rydwany, konie i, i pokornego osiołka, tak, takiego szarego osiołka, który gdzieś wkracza, jedzie. Że to w takim rzeczywiście obrazie, czysto patrząc po ludzką logiką, no to wydaje się, że to nie jest sposób na zwycięstwo, a jednak Jezus właśnie w ten sposób przychodzi jako cichy i pokorny serca, że w tej drodze właśnie cichości, pokory, pokora, która jest odczytaniem, odkrywaniem prawdy, bo pokora bardzo mocno łączy się właśnie z uznaniem prawdy, że w tej drodze cichości, pokory jest, jest, jest zwycięstwo. Bo o jakie zwycięstwo chodzi? Największym zwycięstwem jest to, kiedy człowiek rzeczywiście może odzyskać nie coś, co posiada, ale odzyskać siebie. Odzyskać właśnie w pełni siebie, jakby władzę nad swoim życiem. Odkryć, nie podbijać jakieś nowe kraje, ale tak naprawdę odkryć to dobro, które w nim jest, to bogactwo, nie jakieś zewnętrzne, ale to, które w nim jest, jest ukryte. I wydaje się, że właśnie ta droga cichości, pokory serca, którą proponuje Jezus, jest tą drogą właśnie odkrywania, jest tą drogą zwycięstwa. Jezus dał nam dowód tego i kiedy tylko mamy jakieś wątpliwości, czy rzeczywiście droga cichości, pokory, miłości jest drogą zwycięstwa, patrzymy na, patrzymy na krzyż i widzimy, że właśnie na tej drodze Jezus rzeczywiście nas zbawił, chociaż po ludzku wydaje się, że poniósł porażkę, to, to, to zmartwychwstał, tak jak święty Paweł w liście do Rzymian mówi, jeśli ktoś ma Ducha Chrystusowego, To ten, który wskrzesił Chrystusa z martwych, przywróci do życia wasze śmiertelne ciała mocą mieszkającego w was swego ducha. Jezus zaprasza nas do, do, do tej drogi, mówi, abyśmy wzięli na siebie Jego jarzmo. Jarzmo, jak w pierwszym momencie, znaczy nawet no może nawet i nie w pierwszym momencie, ale kojarzy nam się z jakimś ograniczeniem. Wyobrażamy sobie, może teraz już mniej widzimy, możemy tylko na jakichś zdjęciach, czy, czy, czy gdzieś jeszcze może w innych krajach zobaczyć woła, który jest właśnie ma jarzmo i, i ciągnie jakiś, jakiś wóz, coś tak. Że to jarzmo rzeczywiście ogranicza, ale sprawia, że no właśnie ten wół jakby jest w stanie przenieść tą siłę, którą ma, właśnie jakoś ją zaangażować, wykorzystać. Jezus mówi o tym, że i zaprasza nas do tego, abyśmy przyjęli na siebie Jego, Jego jarzmo. I choć ono może być rzeczywiście nas jakoś, jakoś ograniczać, to, to ono pozwala właśnie jakby odkryć tą siłę, która jest, tą siłę życia. Przenieść tą siłę jakby na zewnątrz, uczynić z niej właśnie jakiś dar, uczynić z niej jakiś, jakiś pożytek. Powiem szczerze, że sam kiedyś myślałem o tym, jak, jak czytałem tę Ewangelię, że jak Jezus mówi, weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, że Jezus mówi tak, zobacz, to jest moje jarzmo i teraz bierze z siebie i nakłada mi to jarzmo i teraz mówi, dobra, to sobie radź. Ono jest dobre, sprawdzone, u mnie się sprawdziło, powinno sprawdzić się też w twoim życiu. Ale kiedyś to też przy jednym skupieniu, które mieliśmy w seminarium, ojciec, który głosił, właśnie jakoś zarysował obraz jarzma takie, które jest podwójne, bo, bo, bo może być, że no są dwa woły, które ciągną, tak? I wtedy zupełnie ten obraz w moim, w moim myśleniu się zmienił, że może być tak, że je, jeśli Jezus zaprasza mnie do, do swojego jarzma, to wcale On nie, nie, nie wychodzi z tego jarzma, go nie zdejmuje i nie nakłada mi, ale jest obok mnie, a ja jestem obok Niego w tym, w tym jarzmie. Jeśli jestem podpięty do tego jarzma, to może być taka sytuacja, że ja w momencie swojej jakiejś bezsilności, no nie za wiele tak tej siły oddaję, ale sam jestem niesiony, jakoś właśnie podtrzymywany, no nie chcę powiedzieć ciągnięty przez, przez, przez Jezusa, który jest obok mnie. Ale warunkiem do tego, żeby jakby przyjąć tą siłę Jezusa, jest to, że ja jestem razem z Nim w tym jarzmie, które no rzeczywiście może czasem mnie uwierać, ja bym chciał inaczej, albo wydawałoby mi się, że, że tak będzie, tak będzie lepiej.
Jakimś ograniczeniem, jakimś właśnie rodzajem tego jarzma jest rzeczywiście też to, że no, przyjmuję to, ufam temu, co mówi Jezus, do czego mnie zaprasza, co na mnie nakłada, jaką pewną odpowiedzialność w swoim słowie, przykazaniach, w życiu. To jest to, to doświadczenie, choć, tak mówię, zawsze jarzmo będzie w jakiś sposób nas, nas ograniczać, staje się, staje się ono darem. Jezus mówi ostatecznie, albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. I czytając dzisiaj list do Rzymian świętego Pawła, możemy też jeszcze inaczej, to znaczy znaleźć obraz tego jarzma, jakie ono jest. Wy nie żyjecie według ciała, lecz według ducha, jeśli tylko Duch Boży w was mieszka. I może być tak, że tym jarzmem, które przyjmujemy, które nakładamy na siebie, jest Duch Święty. Choć On z jednej strony jest bardzo wolny i, i nie, ogra, nie ogranicza nas, ale jednak właśnie w swoim prowadzeniu, w swoich natchnieniach, w swojej mądrości chce nas prowadzić, właśnie chce nadawać, nadawać kierunek naszemu, naszemu życiu. I może to być jakiś rodzaj swego, swego rodzaju właśnie jarzma, Duch Święty, który, który mnie ogarnia, który w sposób bardzo konkretny właśnie też, też prowadzi, ukierunkowuje mnie. Ale ten Duch, Duch Chrystusa, właśnie jarzmo Chrystusa, Duch Chrystusa daje, daje mi życie, On prowadzi do, do zmartwychwstania. Jeżeli żyjemy według, według Ducha, będziemy żyć. Jeżeli, jak święty Paweł mówi, bo je, jeśli będziecie żyli według ciała, czeka was śmierć. Jeżeli zaś przy pomocy Ducha zadawać będziecie śmierć popędom ciała, będziecie żyli. Prośmy w tej Eucharystii, jeśli to słowo jakoś porusza nasze serca i zaprasza do tego, żeby rzeczywiście poddać się pod to jarzmo Chrystusa, poddać się Duchowi Świętemu, aby, aby to mogło dokonywać się. Ważne jest, czasem nie wiemy jak, bo no, jak to ma się dokonać. Kluczowa i ważna jest tutaj nasza, nasza decyzja. Pan Bóg już sobie poradzi, w jaki sposób właśnie to, to jarzmo na nas nałożyć, jak, jak wprząc, chociaż to już się tak naprawdę dokonało, bo kiedy mówimy o Chrzcie Świętym, że jesteśmy wszczepieni przez Chrzest Święty w Chrystusa, to właśnie jesteśmy z Nim rzeczywiście jakby nierozłącznie jedno.
Ale ta łaska wymaga od nas zawsze tej decyzji, bo Bóg szanuje wolność, On nas właśnie nie zatrzyma na siłę, ale zaprasza do tego, aby w wolnej decyzji mówić tak, no, chcę, Jezu, iść razem z Tobą, chcę być w tym jarzmie, jarzmie Twojego ducha, którego, którego mi dajesz. I wierzę temu słowu, że to jarzmo jest słodkie, a to brzemię jest lekkie, że idąc tą drogą rzeczywiście znajdę ukojenie dla mojej duszy, dla mojego życia, właśnie w tym utrudzeniu, w tym obciążeniu, z którym przychodzę.